Cześć, to ja, Lolkipper. Przejdę kolejną grę z Geometry Dasha. Wcześniej przeszedłem Meltdown, teraz Geometry Dash Sub Zero. Od razu lecę pierwszy poziom. Pierwszy poziom nie jest zły. Myślę, że jest prosty, ale z drugim i trzecim będzie duży kłopot.
Continue?
Ja muszę się nieźle spiąć. Jest, jest, jest. Dobrze, za pierwszą próbą. Pierwsza próba na trzy monety. P start. Poziom jest dobry. Jest dobry, fajna muzyczka. Jest dość łatwy. Tutaj pierwszego coina chyba nie dam rady. Nie, pierwszy tak, drugiego chyba nie. Bo tam klucz trzeba mieć do jednego. I z tym poziomem zaczyna się lekki kłopot, ale jest super. Najtrudniejsza pozi- Najtrudniejsza część tego poziomu chyba. To do góry nogami.
To jak już się pamięta, to to nie jest trudne. U. Co? Udało mi się znowu za pierwszą próbą przejść. Co mi tak dobrze idzie? No, pierwsza próba. Co mi tak dobrze idzie? O co chodzi? Co się ze mną dzieje? O, ale te, tego na pewno nie przejdę za pierwszą próbą. Na pewno, z całą pewnością nie przejdę tego za pierwszą próbą. Co? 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 Co się ze mną stało? Za pierwszą próbą te wszystkie trzy poziomy. Ta gra jest o wiele trudniejsza od Meltdown. Nie pamiętam, ile prób na Meltdown musiałem zużyć. Ale tutaj za pierwszą próbą wszystko.
A, tutaj nie mam tego coina, ale nie wiem. Może się z nim za chwilę pomęczę, ale... Bo tam trzeba ten kluczyk zdobyć jeszcze, ale... Ojeny! Co się ze mną stało? Jak ja to zrobiłem? Jak? Jak ja to zrobiłem? Ojeny. Chyba adrenalina weszła nieźle. Weszło nieźle. Ja się żegnam teraz, jak y, uda mi się tego coina drugiego w, w nokem. Y, jak uda mi się to zrobić, to jeszcze dokleję potem filmik na końcu. Jak mi się udało. A nie wiem, czy to zrobię. Na razie cześć, do, na, do zobaczenia w następnych odcinkach. Co? Ale ja mam formę dzisiaj. Dwie próby.